No, będziemy przestawiali tandem w rybie ości tak zwanej na jednoramówce. Żeby nie przesunąć, no bo częściej się wozi krótką, raz na jakiś czas się udało wieść sześciometrową dłużycę. Znalazłem fajną karpę. Fajną karpę. Już kiedyś zapierałem o nią tandemem. Tam od spodu są wzmocnienia. Oprą się ładnie o wystającą karpę. Spróbujemy. No i tak oto w ten sposób przysunęliśmy o tyle tandem. Przesunięty jest. Proszę bardzo. Efekt uważam za zadowalający. Jeszcze nie przesunąć, ustawić tylne. Skręcić oczywiście śruby, bo mamy tu jarzma. Oczywiście trzeba będzie trochę wytrzeć, bo się błotko uzbierało. Eee, skręcić od góry, boczne i jarzma przód i tył. Skręcimy i będzie git.